Michał Wiśniewski mocno o sprawie Kamila z Częstochowy. Lider Ich Troje nie gryzie się w język. Nie milkną echa koszmaru, jaki spotkał ośmioletniego Kamilka z Częstochowy. Chłopiec padł ofiarą swojego ojczyma Dawida B. Mężczyzna oblał dziecko wrzątkiem i kładł je na rozpalony piec. Matka chłopca, Magdalena B., nie reagowała na dramat synka. Michał Wiśniewski, lider zespołu Ich Troje, zabrał głos w tej bulwersującej sprawie. Piosenkarz w ostrych słowach skomentował postawę rodziców ośmiolatka z Częstochowy. Ośmiolatek z Częstochowy maltretowany przez ojczyma. Kamilek, osiem litrów, z Częstochowy trafił do Górnośląskiego Centrum Zdrowia Dziecka w Katowicach. Chłopiec był maltretowany przez ojczyma, Dawida B., dwadzieścia siedem litrów. Kamil miał od około miesiąca połamane kończyny, a pod koniec marca został oblany przez męża matki wrzątkiem. Potem Dawid B. kładł dziecko na rozpalonym piecu. Magdalena B., trzydzieści pięć litrów, matka Kamilka nie reagowała. Chłopiec przez kilka dni chodził z poważnymi obrażeniami. Dopiero gdy zobaczył go biologiczny ojciec, wezwano pomoc. Pan Artur był wstrząśnięty, kiedy zauważył, jak Kamilek został urządzony przez ojczyma. Policja zatrzymała Dawida B. i Magdalenę B. Oboje usłyszeli zarzuty, przyznali się do winy. Obecnie są w areszcie. Lekarze z G C Z D w Katowicach walczą o życie chłopca. Michał Wiśniewski o sprawie Kamila z Częstochowy. Głos w szokującej sprawie ośmiolatka z Częstochowy.
Tego dziecka poruszyła go jako człowieka i ojca. Dla mnie nie ma wybacz. Przecież to są robione rzeczy z premedytacją i taka osoba może to zrobić drugi raz. Tu nie chodzi o żadną ludzką empatię dla osoby chorej. Myślę, że dla niej i dla całego społeczeństwa jest lepiej, aby tacy ludzie byli wyeliminowani ze społeczeństwa. Dodał Wiśniewski w rozmowie z Faktem, tłumacząc, dlaczego tak kategorycznie popiera karę śmierci dla sprawców tak sadystycznych czynów.